Hej, kochany człowieku, witam Cię, wujek Porada z, dzisiaj z kuchni swojej. Dzisiaj chciałem odpowiedzieć, ale to w sumie w topless. <laughs> Już mam takie duże cycki, że w sumie jestem w topless. Eee, chciałem dzisiaj odpowiedzieć na Wam na takie pytanie. W sumie nie wiem, czy odpowiem, ale często mi zadajecie gdzieś tam wiadomości. No dobra, wujek, super, ale jak zacząć? Jak zacząć przestać pić, jak zacząć robić to, tamto, sramto, jak zerwać związek, bla, bla. Jak zacząć te zmiany? No bo ja mam wiedzę, wszystko, no ale jak to po prostu zacząć? Hmm. Tak jak w tej czołóweczce, e, którą tam przed, przed, przed czołówką widzicie ten taki filmik, że tam coś siedzę. W ogóle siedzę przed żabką, żeby była jasność. Zacznij z tymi narzędziami, jakimi masz. Ale to nie jest takie proste. I te, ja wam dzisiaj coś powiem bardzo ciekawego. Dzisiaj jestem w kuchni i załóżmy, że chcę zrobić jakąś, nie wiem, sałatkę, nie? No i teraz biorę jakiś przepis na tą sałatkę e, i chcę ją robić. No i tam na przykład w sałatce musi być banan. Patrzę, jest banan. Musi być jabłko, tak? Jest jabłko. Musi być ogórek. <laughs> Nie wiem, czy taka sałatka by była ok. Mam ogórek. No i musi być teraz na przykład awokado. Patrzę, szukam, nie ma awokado. No dupa. Nie mogę zacząć dzisiaj pracy nad sałatką ze względu na to, że nie mam jednego składnika. Odkładam. To nie jest dobry moment, a już się zabierałem, już prawie byłem gotowy i prawie zrobiłem sałatkę. <laughs> No pytanie, dlaczego nie zacząłem z ogórkiem? Z bananem? Z jabłkiem? Dlaczego? Pytanie, dlaczego? No bo nie miałem wszystkich produktów, więc nie mogłem zrobić sałatki. No wujas, przecież to jest kurde oczywiste, więc... Hmm. I tak często jest też w waszym życiu, że i w moim życiu przede wszystkim, bo w sumie nie chcę mówić, że to jest w waszym, ale w moim życiu, że często nie zaczynałem jakiejś pracy, bo zawsze czegoś mi po prostu brakowało.
A dzisiaj bym powiedział, że szukałem wymówek. Dzisiaj tak naprawdę myślę, że ja po prostu nie byłem wtedy jeszcze gotowy i tyle. Dzisiaj, tak jak mówię, pracuję z tymi narzędziami, które mam w tym momencie, a jeśli tego nie mogę zrobić z różnych względów, no to akceptuję, że dzisiaj tego nie zrobię, bo to może nie jest moje, może to nie jest dzisiaj ten moment, może to będzie kiedyś. Nie wiem, tak naprawdę nie wiem, jak zacząć. No, dzisiaj zacznę, samo już myślenie na temat zaczęcia już jest zaczęciem. To jest pierwsza sprawa, brzmi dziwacznie. Ale przede wszystkim myślę, że przed zaczęciem warto zadać sobie jedno podstawowe pytanie, które pomoże wam, mi pomogło. Czy ja naprawdę tego chcę? <laughs> Czy ja naprawdę chcę? Ja chciałem zrobić tą sałatkę. Przecież jakbym chciał, przecież doskonale wiecie, że jak coś chcecie, to nie ma na mariolkę, na pewno to zrobicie. Ja dzisiaj przynajmniej tak mam. Często udawałem, że chcę coś zmienić, że udawałem, że chcę coś zrobić, jak szukałem miliony wymówek, że właśnie brakuje mi jakiegoś składnika do tego, że nie mam czasu, tamtego i owego. Dzisiaj dzięki racjonalnej terapii zachowań potrafię zadać sobie właśnie pytanie, czy rzeczywiście to jest ten moment i czy rzeczywiście ja tego dzisiaj chcę, a jeśli tego nie chcę, to dlaczego tego nie chcę i w ogóle dlaczego ja się tym zajmuję, po co mi jest to? I to bardzo ułatwia, no bo tak jak często mm, ludzie do mnie przychodzą, wujek, jak przestać mm, pić e, alkohol? Ja im mówię, <laughs> dziwaczne może pytanie, a po cholerę ty chcesz przestać pić? No ale jak to? No mam, nie wiem, złe relacje z rodziną, chcą mnie wyrzucić z roboty, albo już nie mam rodziny, albo za chwilę trafię do więzienia, więc wujek, to jest chyba oczywiste. Hmm, no powiem szczerze, że dla mnie nie jest do końca to oczywiste, bo kwestia jest tego typu, czy te wszystkie rzeczy, które wymieniłeś, naprawdę są zrobione przez alkohol? Czy może ten alkohol wcale nie jest, no to wiadomo, że to jest skutek, bo jesteś pijany, bla i takie różne dziwne rzeczy, ale chodzi o to, że zadanie sobie pytania, czy ja się czegoś nie przestraszyłem, nie przestraszyłem się oceny, bo ktoś powiedział, że piję za dużo alkoholu, że mnie zostawi i dlatego chcę zmienić. Czy ja naprawdę chcę zmienić swoje życie? Bo jeśli naprawdę chciałbym zmienić swoje życie, to zmieniałbym i robiłbym tą przysłowiową sałatkę ze swojego życia tymi produktami, które dzisiaj mam. Nie wiem, czy to jest dla was zrozumiałe, czy nie. Dla mnie to jest oczywiste, że... Czekaj, zagram na koniec jeszcze melodyjkę, która was... Mam tu taką pozytywkę.
Melodyjkę z Ojca Chrzestnego, więc let's do it! Działaj! A jeśli nie jesteś w stanie dzisiaj działać, to się po prostu na to zgodź, że dzisiaj nie masz tyle energii, empatii, czy w ogóle może to nie jest twoje w tym działaniu i to też jest okej. Po prostu się od siebie odpierdol. Jesteś okej, nawet jak nie działasz. Zobaczysz, co się stanie, jak zaczniesz stosować taką myśl i przekonanie. Ale o tym już innym razem. Trzymajcie się. Eee, dzisiaj było... O, z tyłu mnie widać. Dzisiaj było prawie na golaso. We kuchni z ojcem chrzestnym, ale odcinek. Cześć! A, yy, za, nie wiem, kto jeszcze to jeszcze ogląda, bo prawie nikt do końca nie ogląda. Już niedługo vlog oczywiście z wyjazdu do o, Tanzanii. Zapraszam serdecznie. Cześć!